Gdzie w Polsce znajduje się Mały Wiedeń? Co pozostało po dawnej zabudowie rynku? Gdzie można znaleźć jedyny w Polsce pomnik Marcina Lutra? Jak powstało miasto stu przemysłów? Jak hrabia zrobił karierę i rozbudował swoją rezydencję? I jak wygląda dzisiaj XIV-wieczny zamek Piastów Cieszyńskich? Odkryj to podczas wycieczki do urokliwego miasta u stóp Beskidów z niezwykłą XIX-wieczną architekturą. Dwumiasto, śląski Manchester, miasto stu przemysłów, czy wreszcie Mały Wiedeń. To tylko kilka z popularniejszych przydomków miasta, do którego Was dziś zabierzemy. Stolica Podbeskidzia kryje w sobie piękne góry, secesyjne i modernistyczne kamienice, a także ciekawe muzea i zabytki. Takie atrakcje oferuje położona we województwie śląskim Bielsko-Biała. Miasto, którego historia przez wieki obejmowała odmienne losy dwóch granicznych miast przedzielonych rzeką. Sprawdźmy zatem, co zobaczyć i jakie atrakcje oferuje Bielsko-Biała. Aha, w mieście znajduje się również słynne studio filmów animowanych, ale to już temat na oddzielną bajkę.
Opowieść o Bielsku Białej jest historią dwóch oddzielnych miast położonych na granicznej rzece Białej, które stały się jednym organizmem dopiero w 1951 roku. My opowiemy Wam dziś o starszym z miast, czyli Bielsku, które ze względu na budynki mocno inspirowane architekturą wiedeńską oraz w dużej części zaprojektowane przez austriackich architektów, nazywane bywa Małym Wiedniem. Uroczy rynek z kamieniczkami, klimatyczne uliczki, piękne budynki użyteczności publicznej, skwery i place to niewątpliwe atuty tej części miasta. O powstaniu Bielska krążą rozmaite legendy i podania. Jedna z najpopularniejszych opowiada o założeniu miasta przez Słowian, którzy zmuszeni przez najazdy mongolskie przenieśli swoją osadę w beskidzkie pasma gór i pobudowali warowne grodzisko. To właśnie ono dało początek osadzie, która w późniejszych wiekach rozrosła się do miasta Bielska. Nie wiadomo, czy panujące zarazy spowodowały wymarcie pierwszych słowiańskich mieszkańców, czy też dzicz tatarska obróciła osadę w gruzy. Dopiero książę cieszyńsko-raciborski ponownie odbudował i zaludnił Bielsko niemieckimi kolonistami. Dzieje starszego z bliźniaczych miast leżącego na Śląsku Bielska sięgają XIII wieku, gdy książę cieszyński wzniósł na wzgórzu zamek obronny, o którym opowiemy Wam nieco później. Wokół niego powstała osada służebna, zaludniona przez osadników sprowadzonych przez Mieszka I Cieszyńskiego z zachodu. Głównym zajęciem mieszkańców było przetwarzanie rudy żelaza i kowalstwo. Dokładna data nadania praw miejskich nie jest znana, ponieważ nie zachował się dokument lokacyjny. Historycy jednak sugerują, że miało to miejsce prawdopodobnie na przełomie XIII i XIV wieku. W 1316 roku doszło do podziału ziem i powstania księstw cieszyńskiego i oświęcimskiego, a rzeka Biała stała się granicą. Rola Bielska jako miasta granicznego jeszcze bardziej wzrosła po 1327 roku, gdy księstwo cieszyńskie trafiło pod lenno czeskie. Położone na szlaku solnym Bielsko rozkwitało.
Rozkwit miasta następował na bazie średniowiecznego układu ulic, który został określony w akcie lokacyjnym na podstawie prawa niemieckiego. W samym centrum znajdował się rynek, z którego wychodziły prostopadłe ulice, tworząc kwartały zabudowy. Kształt rynku nie zmienił się od czasów jego założenia, ale zniknęły stare budynki takie jak ratusz, studnia i miejska waga, które istniały do XVI wieku. Po przeprowadzonych badaniach archeologicznych i remoncie placu w latach 90. XX wieku pozostałości tych budowli zostały wyeksponowane. Dziś w centralnej części rynku można znaleźć fontannę z rzeźbą Neptuna oraz pomnik świętego Jana Nepomucena, co jest charakterystyczne dla miast, które w przeszłości miały związek z Czechami. Kamienice otaczające rynek powstały między XVII a XIX wiekiem, kiedy to zastąpiono drewniane budynki, które spłonęły w pożarach. Obecnie wiele z tych budynków zostało odrestaurowanych, a inne są obecnie remontowane, dzięki czemu bielski rynek zyskał niesamowity wygląd. W 1572 roku cesarz Maksymilian Habsburg zatwierdził utworzenie niezależnego państwa bielskiego, którego pierwszym właścicielem został Karol Promnitz, dotychczasowy właściciel Pszczyny. Jednakże szybko sprzedał je znanemu śląskiemu magnatowi Adamowi Schaffgotschowi, który rządził nim tylko przez 10 lat. W 1592 roku Bielsko zostało ostatecznie przekazane węgierskiemu rodowi magnackiemu Szunechów. Rodzina ta posiadała miasto aż do początku XVIII wieku. Bielsko rozwijało się, rozszerzając swoje terytorium. Zabudowa miejska stopniowo przekraczała granice murów miejskich. Badania archeologiczne przeprowadzone w latach 60. XX wieku wykazały, że miasto było otoczone dwoma liniami murów z basztami. Ich fragmenty możemy podziwiać w okolicy ulicy Orkana. Wraz z rozwojem i wzrostem zamożności miasto rosło o przedmieścia. Spacerując po Starym Bielsku warto zwrócić uwagę na piękne kamienice i budynki użyteczności publicznej. Jednym z najbardziej imponujących obiektów jest Teatr Polski, wzniesiony w 1890 roku według projektu wiedeńskiego architekta Emila Foresta. Wybudowano go na wzór teatrów z Wiednia i Budapesztu. Równie imponujący jest budynek Poczty Głównej, która przyciąga uwagę dzięki swojej kopule z zegarem. Inspiracją do jego budowy były austriackie gmachy pocztowe. Innym interesującym miejscem jest katedra Świętego Mikołaja. Oryginalny drewniany kościół został zastąpiony murowanym budynkiem w połowie XV wieku. Jednak wielokrotnie niszczony przez pożary, Został gruntownie przebudowany w latach 1908-1910 według projektu Leopolda Bauera, architekta z Wiednia. W ramach przebudowy dodano wieżę w stylu włoskim o wysokości 61 metrów z kondygnacjami galerii widokowej. Od 1992 roku katedra pełni funkcję głównej świątyni nowo utworzonej diecezji bielsko-żywieckiej. To tylko kilka przykładów interesujących budynków, ponieważ przechadzając się po Bielsku napotkasz wiele fascynujących elewacji kamienic, które przyciągają uwagę nie tylko entuzjastów architektury, ale także osób, które chętnie delektują się pięknem. Zachęcamy do podziwiania ich uroku wokół siebie. Jeśli podoba Ci się nasz film, proszę zostaw łapkę w górę oraz rozważ subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Bielsko w drugiej połowie XVIII wieku zyskało renomę jako centrum przemysłu włókienniczego. Dynamiczny rozwój produkcji doprowadził do uprzemysłowienia miasta w krótkim czasie. Manufaktury ustąpiły miejsca nowym fabrykom, które powstawały wzdłuż rzeki Białej. Pojawiła się także nowa fala inwestorów. Aby lepiej poznać te przemysłowe tradycje Bielska, warto odwiedzić oddział muzeum w Bielsku Białej, Stara Fabryka, zlokalizowany w tych historycznych budynkach. Fabryka sukna i towarów wełnianych została założona w 1868 roku przez Karola Bytnera, sukiennika pochodzącego z Bielska. W początkowej fazie rozwoju przedsiębiorstwa na nabytej posesji wzniesiono dwupiętrowy dom z warsztatami i oficynami. Dopiero w 1888 roku powstał wielokondygnacyjny budynek fabryczny. Kolejne etapy rozbudowy fabryki kontynuowali synowie założyciela. Wówczas firma zatrudniała już 150 robotników w dwóch zakładach. W okresie lat 30. XX wieku produkcja tkanin sukiennych i czesankowych została poszerzona o ręczny wyrób dywanów. Fabryka miała również swoje przedstawicielstwa w Poznaniu i Gdańsku, a jej wyroby były eksportowane m.in. do krajów Bliskiego Wschodu. Po II wojnie światowej fabrykę znacjonalizowano, i włączono do zakładów przemysłu wełnianego, które działały do lat 80. XX wieku. Po zamknięciu zakładów część budynków starej fabryki została przekształcona w Muzeum Techniki Włókienniczej w Bielsku-Białej. Muzeum to zbiera eksponaty pochodzące głównie z pobliskich zakładów przemysłowych. Obecnie w starej fabryce można zobaczyć wystawę od włókiennictwa do małego Fiata, która przedstawia historię przemysłu bielsko-bialskiego. Wystawa przypomina o istotnej roli sąsiadujących miast w gospodarce monarchii austriackiej, II Rzeczpospolitej, III Rzeszy i Polski Ludowej. Zwiedzanie muzeum to nie tylko podróż po dawnych halach fabrycznych, ale przede wszystkim wędrówka w przeszłość miasta i jego rozwój gospodarczy. Oprócz włókiennictwa muzeum gromadzi również eksponaty związane z przemysłem metalowym i maszynowym. Jedną z najmłodszych branż reprezentowanych w mieście stu przemysłów jest motoryzacja, którą symbolizuje starannie odrestaurowany maluch Fiat 126P, wyprodukowany w 1977 roku w bielskiej fabryce samochodów małolitrażowych. Już teraz możesz zabrać ze sobą nasze audioprzewodniki i słuchać ich podczas zwiedzania. Znajdziesz je wpisując Razem w Polskę na Spotify i w podcastach Google. Druga część wystawy skrywa wyjątkową kolekcję maszyn i urządzeń, które kiedyś były używane w zakładach włókienniczych w Bielsku-Białej. Te urządzenia służyły do produkcji wełnianych tkanin zgrzebnych, w tym słynnych bielskich sukien. Część z nich została zbudowana wiele lat temu w lokalnych fabrykach, podczas gdy inne zostały sprowadzone do śląskiego Manchesteru z Czechosłowacji, Niemiec, Wielkiej Brytanii i Związku Radzieckiego. Wystawa składa się z czterech sal, z których każda odzwierciedla inny dział dawnej fabryki. Oprócz maszyn można również zobaczyć warsztat mistrza, gdzie nadzorowano pracę robotników oraz sąsiadujące z nim niewielkie laboratorium, gdzie przeprowadzano badania nad wełną, przędzą i gotowymi wyrobami. Warto również przyjrzeć się niezwykłemu zespołowi maszyn z XX wieku, które służyły do produkcji kapeluszy, oraz przymierzyć kilka wyrobów wykonanych na tych urządzeniach.
Wznoszący się w centrum Bielska-Białej Zamek Książąt Sułkowskich jest najstarszą i największą zabytkową budowlą na terenie historycznego Bielska. Według legendy w jego miejscu znajdował się niegdyś gródek rozbójników napadających na podróżujących kupców. W XIII wieku książę opolski Kazimierz wytępił szubrawców i zniszczył warownię, a w jej miejsce wystawił dwór myśliwski. Z czasem rozbudowano go do postaci okazałego zamku, przy którym rozwijało się miasto. Jak zapewne wielu z Was kojarzy, lubimy wszelkie legendy i ciekawe opowieści, jednak trzeba stanąć w prawdzie i zerknąć na prawdziwe fakty z historii warowni. Zamek wystawił w drugiej połowie XIV wieku książę cieszyński Przemysław I Noszak jako strażnicę strzegącą solnego szlaku handlowego z Krakowa do Czech. Pełnił on również funkcję ważnej warowni granicznej, początkowo strzegącej granicy między Śląskiem a Małopolską, a później między Polską a Czechami. Przez kolejne 200 lat był rezydencją Piastów cieszyńskich, którzy stopniowo go rozbudowywali i modernizowali w wyniku wojen husyckich. Zamek został otoczony suchą fosą i drugim murem od strony zachodniej i południowej. Dodatkowo wzniesiono kolejną wieżę mieszkalną. W obręb zamku włączono również północną basztę miejską, a brama znajdująca się w niej została zamurowana. W drugiej połowie XVI wieku Piastowie cieszyńscy popadają w długi i sprzedają zamek wraz z księstwem w ręce prywatne. W ciągu lat zamek wielokrotnie zmieniał właścicieli, przechodząc w ręce bogatych rodów Promniców, Schaffgotschów i ostatecznie Szunechów. Ostatni z nich podjął się gruntownej przebudowy zamku, zachowując jednak jego pierwotny charakter obronny. Po wojnach szwedzkich i pożarach w XVII wieku zamek został po raz kolejny przebudowany, w tym okresie nabrał wyglądu zwartej czteroskrzydłowej budowli z zamkniętym dziedzińcem. W 1728 roku ostatni członek rodu Szunechów zmarł bezpotomnie, co spowodowało, że zamek przez kilka kolejnych lat miał wielu różnych właścicieli. Ostatecznie w 1752 roku został nabyty przez hrabiego Aleksandra Józefa Sułkowskiego, za kwotę 600 tysięcy florenów. Aleksander Józef Sułkowski w XVIII wieku osiągnął imponującą karierę zarówno w Polsce, jak i w państwie Habsburgów, gdzie otrzymał tytuł księcia Rzeszy. Jego powiązania rodzinne, był nieślubnym synem Augusta Mocnego, elektora saskiego i późniejszego króla polskiego, odegrały istotną rolę w ułatwieniu mu tej drogi. W końcu XVIII wieku Sułkowscy rozpoczęli modernizację zamku, dodając m.in. drugie piętro. Kolejna, ostatnia wielka przebudowa miała miejsce w połowie XIX wieku i znacząco zmieniła wygląd budynku. Pod kierownictwem wiedeńskiego architekta Jana Polzmajera zamek nabrał elektrycznego charakteru. Średniowieczna wieża również uległa zmianie, została nadbudowana krenelażem zgodnie z ówczesną modą. Na cześć zmarłej żony Ludwika Sułkowskiego wzniesiono również kaplicę świętej Anny. Po tej modernizacji zamek stracił swój pierwotny, obronny charakter i wygląd. Obecnie nieliczne pozostałości świadczą jedynie o jego średniowiecznym pochodzeniu. Sułkowscy byli właścicielami zamku aż do 1945 roku. Po zakończeniu II wojny światowej zamek, który przeszedł w ręce państwa, został przekształcony na siedzibę różnych instytucji kulturalnych, w tym reaktywowanego Muzeum Miejskiego, które wkrótce stało się jego jedynym użytkownikiem. Obecnie odwiedzając muzeum w Bielsku-Białej można poczuć atmosferę dawnej elegancji, zgłębić historię miasta oraz podziwiać sztukę z przeszłości i współczesności. Na wystawach można zobaczyć eksponaty archeologiczne i historyczne, opowiadające zarówno o zamku, jak i o mieście, a także dzieła polskiego i europejskiego malarstwa i sztuki od XIV do XX wieku.
Ważnym aspektem historii Bielska jest różnorodność religijna i narodowościowa mieszkańców. Miała ona bowiem ogromny wpływ na kształtowanie się dzielnic, ośrodków religijnych i edukacyjnych w stosunkowo młodym mieście. Jednym z przykładów takich przedmieść powstałych w XVIII wieku jest luterański Bielski Syjon. Wyznawcy Marcina Lutra pojawili się w Bielsku już w XVI wieku, jednak w pierwszych latach nie mieli łatwo. W państwie rządzonym przez katolickich Habsburgów często byli prześladowani i zmuszeni modlić się w okolicznych lasach. Sytuacja zmieniła się dopiero za panowania cesarza Józefa II pod koniec XVIII wieku, gdy wydano pakt tolerancyjny. Luteranie, którzy stanowili wówczas niemal połowę mieszkańców, otrzymali zgodę na budowę kościoła i szkoły. Przyznano im tereny na Górnym Przedmieściu. Kościół, który pierwotnie był bez wież, został rozbudowany w połowie XIX wieku. Otrzymał neogotyckie elewacje, portale i wieże. Obok kościoła znajduje się jedyny w Polsce pomnik Marcina Lutra, ubranego w togę i trzymającego w dłoniach Biblię. Projektantem był znany wiedeński rzeźbiarz Franz Vogel. Dziękujemy, że obejrzeliście cały film. Proszę zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach o waszych wrażeniach, podzielcie się nim ze znajomymi i pamiętajcie o subskrypcji.